Witam Was serdecznie na kanale Strefa Wojska. Zapraszam do kolejnych wojskowych newsów. Dziś pogadamy między innymi o zakończeniu budowy pierwszego odcinka Tarczy Wschód. Będzie też o nowym uzbrojeniu, które ma trafić na Białoruś. Ma to być słynny R S dwadzieścia sześć Rubież, a więc pocisk Oriesznik. Czy mamy się czego bać? Będzie też o potężnym kontrakcie na C V dziewięćdziesiąt, które trafią do Szwecji, Danii, a także Ukrainy. Otrzyma ona zatem nowiutkie wozy bojowe. A skoro o Ukrainie mowa, to zapraszam Was jeszcze do wczorajszego odcinka, który poświęciłem pociskowi balistycznemu Sapsan, tudzież Hrim dwa, który wydaje się perełką w ukraińskim arsenale, w dodatku całkowicie produkowanym przez ten kraj. Myślę, że warto wiedzieć o nim więcej. A tymczasem zacznijmy wojskowe newsy. Ale najpierw wyniki ankiety. Zapytałem Was, czy polscy żołnierze powinni trafić na Ukrainę w ramach międzynarodowych sił, które miałyby pilnować zawieszenia broni. Wasza opinia jest jednoznacznie krytyczna. dwadzieścia siedem procent z Was jest na tak, ale aż sześćdziesiąt sześć procent na nie. cztery procent nie wie, co zrobić, a cztery procent uzależnia swoje zdanie od innych czynników. Z Waszych komentarzy, za które dziękuję, wynikają dwa główne takie czynniki. Przede wszystkim w kontyngencie muszą być amerykańscy żołnierze, a także musi mieć z tego jako kraj konkretne benefity, czy to gospodarcze, czy polityczne. Nie może się skończyć na symbolicznym poklepaniu po ramieniu. Tu się z wami w pełni zgadzam. Uważam, że nasi żołnierze w takich siłach powinni się znaleźć. Ukraina to jednak, mówiąc kolokwialnie, nasze podwórko i nie powinniśmy go oddawać wszystkim wokół, a sami siedzieć w swoich symbolicznych czterech ścianach. Dzięki jeszcze raz za wasz głos, a teraz przejdźmy do newsów. Holandia chce przystąpić do europejskich programów zbrojeniowych, w tym M G C S. W ostatnich dniach odbyło się spotkanie ministrów obrony Francji oraz Holandii. Po jego zakończeniu otrzymaliśmy dość ciekawy komunikat. Przede wszystkim Holandia jest zainteresowana dołączeniem do programów zbrojeniowych, które obecnie rozwijane są w Europie. Mowa tu dokładnie o dwóch z nich, Elsie i sławnym M G C S. Ten pierwszy to, jak już pewnie wiecie z wcześniejszych newsów, polega na opracowaniu pocisku manewrującego dalekiego zasięgu powyżej tysiąca kilometrów. Na szczęście bierze w nim udział nasz kraj, przez co w najbliższych latach powinniśmy posiadać taki efektor, który w jakimś stopniu będzie tworzony przez nas. Program jest dość szeroki i dotyczy takich krajów jak Niemcy, Francja, Wielka Brytania czy Szwecja. Jest on także otwarty na nowe państwa. Gorzej z M G C S, który ma za zadanie stworzenie czołgu, tudzież całego systemu pancernego nowej generacji. Tu, jak pewnie wiecie, są dwa kraje, a więc Francja i Niemcy, które niespecjalnie chcą pozyskiwać nowych partnerów. Odrzucili starania między innymi naszego kraju.
Natomiast nie jest tajemnicą, że Francja jest trochę w cieniu pancernych możliwości Niemiec, więc wpuszczenie innych graczy może trochę zrównoważyć rolę R F N, oczywiście jeśli Francja przyciągnie ich na swoją stronę. Niemcy mogą też przychylniej patrzeć na Holandię, chcąc jeszcze bardziej powiązać ją ze swoim przemysłem. Wszak już zdecydowała się ona na zakup Leopardów dwa A osiem. Tak jak dla powodzenia Elsy dołączenie Holandii nie ma większego znaczenia, tak dla M G C S może być powiewem świeżego powietrza i być może ułatwi popchnięcie go dalej, bo tempo jego realizacji jest dość powolne i już łapie kilkuletnie opóźnienie. Zobaczymy, jak to się ostatecznie skończy. F trzydzieści pięć Adir nie dostanie części z Holandii. A skoro poruszyliśmy już temat Niderlandów, to kolejny ważny news dla Was z tego państwa. Mianowicie trochę problemów może mieć F trzydzieści pięć Adir, należący do państwa położonego na wschodnim wybrzeżu Morza Śródziemnego. Sąd Najwyższy Holandii podtrzymał zakaz transferu do tego kraju części F trzydzieści pięć. Chodzi o elementy, które są składowane w jednej z baz w Holandii i wysyłane do innych użytkowników tego samolotu w Europie. Skąd taka radykalna decyzja? Cóż, te samoloty piątej generacji według sądu mogą być używane do działań niezgodnych z prawem międzynarodowym. Domyślcie się, o jakie działania pewnego państwa chodzi. Na pewno dacie radę. Logistycznie jest to kłopot dla F trzydzieści pięć Adir, ale rzecz jasna Stany Zjednoczone jako główny producent tych samolotów w bliższej perspektywie czasu będzie w stanie zastąpić brakujące elementy. Pytanie, czy w związku z tymi działaniami Holandię nie spotkają negatywne konsekwencje ze strony U S A i przeniesienie na przykład wspomnianego magazynu do innego państwa. Czesi ostatecznie kupują kolejną partię Leopardów dwa A cztery. Teraz widzowie mały update podawanych wcześniej informacji w wojskowych newsach. Czesi ostatecznie podpisali umowę na kolejną partię czołgów Leopard dwa A cztery w liczbie czternastu egzemplarzy. Do tego trzeba jeszcze doliczyć jeden wóz zabezpieczenia technicznego N P Z trzy. Kwota kontraktu wyniosła prawie cztery miliardy koron czeskich, a więc około stu dziewięćdziesięciu milionów euro. Łącznie zatem Czesi będą dysponować czterdziestoma dwoma czołgami Leopard dwa A cztery i dwoma wozami zabezpieczenia technicznego. W przyszłości Czesi chcą jeszcze uzyskać zdolność do serwisowania i remontowania tych czołgów w swoim kraju. Natomiast za kilka lat stare A cztery zastąpią supernowoczesne Leopardy dwa A osiem, które wraz z wozami towarzyszącymi, jak na przykład mostami szturmowymi Leguan, będą pozyskane w ponad stu egzemplarzach. Trophy zamówione. Produkcja wspomnianych przed chwilą Leopardów dwa A osiem zaczyna przyspieszać. Jednym z jego podstawowych elementów będzie system ochrony aktywnej typu Hard Kill. Mowa dokładnie o systemie Trophy H V i właśnie on został zamówiony przez producenta czołgów K N D S Deutschland. Mówimy o stu dwudziestu trzech zestawach, a zatem trafią one na niemieckie czołgi, bo właśnie tyle zostało zakupionych przez R F N. Nie udało mi się znaleźć ceny właśnie podpisanej umowy. Pierwszy Leopard dwa A osiem powinien trafić do Niemiec w przyszłym roku. W niedalekiej przyszłości trzeba się spodziewać kolejnych podobnych kontraktów w związku z zakupami tych czołgów przez innych użytkowników. Nie tylko Niemiec czy Czech, ale także Litwę czy Chorwację. Oczywiście przy założeniu, że finalnie kupią niemieckie koty. Ale wszystko na to wskazuje, że tak właśnie będzie.
Trophy H V to system, który neutralizuje wrogie efektory zbliżające się do czołgu bądź innego pojazdu, na którym jest on zamontowany. Tymi zagrożeniami mogą być zarówno pociski przeciwpancerne, artyleryjskie czy amunicja krążąca. Nadchodzą nowe wersje C trzysta dziewięćdziesiąt. Jak wiecie, brazylijski samolot transportowy robi ostatnio, szczególnie w Europie, małą furorę. Między innymi dlatego zrobiłem na jego temat film, który od kilku tygodni jest już na kanale, także do niego serdecznie zapraszam. Natomiast okazuje się, że Embraer, czyli producent samolotu, będzie pracować nad kolejnymi jego wersjami. Odpowiednie zlecenie otrzymał od sił powietrznych Brazylii. Chodzi mianowicie o wersję patrolową bazowania lądowego, a także rozpoznawczą. Pierwszym klientem nowych odmian może być naturalnie Brazylia, która niedługo będzie poszukiwać następcy użytkowanych P trzy A M Orion. Z pewnością atutem produktu Embraera, szczególnie w rodzimym kraju, jest fakt, że C trzysta dziewięćdziesiąt został zakupiony w kilkunastu egzemplarzach, przez co dokupienie kolejnych ma sens w aspekcie unifikacji floty i obniżenia kosztów. Zobaczymy, czy nowe odmiany, jeśli powstaną, również podbiją światowy rynek. Potężna umowa na C V dziewięćdziesiąt. Szwecja i Dania kupują nowe, bojowe wozy piechoty. Dokładnie chodzi o C V dziewięćdziesiąt trzydzieści pięć M K trzy C. Kontrakt jest wart około dwa i pół miliarda dolarów i dotyczy zakupu dwustu pięciu egzemplarzy. sto pięć sztuk trafi do Danii, pięćdziesiąt do Szwecji, a czterdzieści w ramach darowizny dostanie walcząca Ukraina. Zatem oba te kraje sfinansowały zakup dla naszego wschodniego sąsiada. Ten B W P już działa na wschodzie, ale są to starsze, używane wersje ze szwedzkiego wojska. Tym razem będą zupełnie nowe. Ukraińcy mówili nawet o budowie fabryki C V dziewięćdziesiąt na swoim terytorium i zapowiadali pozyskanie tysiąca takich pojazdów, ale na razie w tym temacie cicho. A zamówiona wersja C V dziewięćdziesiąt wyposażona jest w zupełnie nową wieżę, której głównym uzbrojeniem jest armata Bushmaster trzy kalibru trzydzieści pięć bądź pięćdziesiąt milimetrów. Do tego dochodzi także wyrzutnia pocisków przeciwpancernych Spike. Inne zmiany to zamontowanie systemu ochrony aktywnej Iron Fist czy nowego systemu zarządzania polem walki. Wymieniono tu także przyrządy optoelektroniczne. Swoją drogą C V dziewięćdziesiąt ma teraz złoty okres. W ostatnich latach kupiły go także Czechy i Słowacja, a zamierza zrobić to Litwa. Natomiast w przyszłości planowany jest wspólny zakup przez Norwegię, Szwecję, Danię i Finlandię zupełnie nowego bojowego wozu piechoty. W związku z tym, że najprawdopodobniej nie będzie to pojazd sprojektowany zupełnie od zera, a bazujący na rozwinięciu już używanej konstrukcji, to najprawdopodobniej będzie to kolejna modernizacja właśnie C V dziewięćdziesiąt. Rosyjski przemysł ma coraz większe problemy produkcyjne. Źle się dzieje, to znaczy z naszego punktu widzenia dobrze się dzieje, w rosyjskim przemyśle. Przede wszystkim zachodnie źródła informują, że nie jest on już wystarczająco wydajny w kwestii produkcji nowych czołgów i innego sprzętu pancernego. Co prawda od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wzrasta ona, ale już za kilka miesięcy ma osiągnąć swój szczyt. Brakuje między innymi części podzespołów, które były dostarczane z zachodu. Sankcje więc zaczynają działać. Da się je co prawda obejść, ale to powoduje wzrost kosztów oraz wydłużenie czasu produkcji. W dodatku zasoby starego sprzętu jeszcze z czasów Związku Radzieckiego też zaczynają się powoli wyczerpywać. Rosjanie mają też inny problem w kontekście swojego przemysłu zbrojeniowego, Brakuje bowiem rąk do pracy. Mówi się o wakatach na poziomie nawet czterystu tysięcy osób. Głównym tego powodem ma być zły system edukacji, który kształci za mało inżynierów i wykwalifikowanych pracowników. W dodatku część zasobów ludzkich poszczególnych zakładów albo została zmobilizowana do wojska, albo przeniesiona w okolice frontu, aby naprawiać tam popsute wozy. Zatem nawet jeśli sojusznik z Korei Północnej wyśle posiłki do fabryk, to może to być pomoc nieadekwatna, bo trudno zakładać, że jest to siła robocza na wysokim poziomie. Jak więc widać, jeśli Zachód wykaże odpowiednią konsekwencję wytrwałość, może pokonać Rosję dobrze znaną bronią, a więc gospodarką. Oriesznik trafi na Białoruś? A zapewne pamiętacie jeszcze niedawny atak Rosji, która wystrzeliła w stronę Ukrainy pocisk balistyczny dalekiego zasięgu zupełnie nowej generacji o nazwie Oriesznik. Aczkolwiek najprawdopodobniej jest to znany pocisk R S dwadzieścia sześć Rubież o zasięgu powyżej pięciu i pół tysiąca kilometrów. Użyty Oriesznik nie miał głowicy jądrowej ani konwencjonalnej, więc atak sprzed kilku tygodni miał charakter przede wszystkim propagandowy. Nie wiadomo, ile takich pocisków ma Rosja, ani co najważniejsze, jakie są jej moce produkcyjne tak skomplikowanych systemów. Zapewne niewielkie, ale ma czym straszyć, przynajmniej medialnie. Po tym wstępie przechodźmy do naszego kochanego białoruskiego sąsiada, a więc Białorusi. Kilka dni temu odbyło się tam posiedzenie Rady Najwyższej Państwa Związkowego Rosji i Białorusi. Właśnie podczas tego spotkania prezydent Białorusi Aleksander Łukaszenka poinformował, że tego typu pociski zostaną rozmieszczone na terenie jego kraju prawdopodobnie w drugiej połowie przyszłego roku. Powód? Czuje się on zagrożony ze strony Litwy oraz przede wszystkim Polski. Nasz kraj dokonuje potężnych zbrojeń, przez co białoruski dyktator nie może spać spokojnie i obawia się naszego potencjalnego ataku. Zagrożenie płynące z naszego kraju ma być nawet większe niż ze strony Ukrainy. Także widzicie, widzowie, jaką staliśmy się potęgą, co najmniej regionalną. Prezydent Putin z kolei, zgadzając się na tą prośbę prezydenta Białorusi, podkreślił, że Oriesznik jest nawet lepszy pod pewnymi względami od tradycyjnych pocisków wyposażonych w głowice jądrowe. Przede wszystkim jest to uzbrojenie dużo bardziej precyzyjne, a atak kilku kompleksów R S dwadzieścia sześć ma taką samą siłę jak wybuch głowicy jądrowej, a jednocześnie nie dokonuje skażenia jądrowego, przez co jest mniej problematyczny w użyciu. No to co, widzowie, może czas pomyśleć o systemie obrony powietrznej, który poradzi sobie nawet z Oriesznikiem? Na świecie znajduje się kilka takich rozwiązań. Jest to oczywiście najbardziej znany amerykański system T H A D, a także Arrow trzy, należący do wiadomego państwa na literkę I, a także koreański system L SAM, a bardziej jego druga odmiana, która właśnie jest opracowywana, a o której mówiłem wam w ostatnim odcinku. Na nią jednak musimy poczekać jeszcze co najmniej kilka lat. Także widzowie, dawajcie znać, czy mamy coś kupować, bo Patriot sobie z tym systemem nie poradzi, przynajmniej w obecnej konfiguracji. Pierwszy etap Tarczy Wschód ukończony. W pobliżu miejscowości Dąbrówka w gminie Budry, przy granicy z obwodem królewieckim, odbyła się specjalna konferencja prasowa z udziałem między innymi premiera Donalda Tuska. Pochwalono się na niej zakończeniem budowy pierwszego odcinka Tarczy Wschód, która ma nas zabezpieczyć przed ewentualnym atakiem ze strony wspomnianego obwodu czy Białorusi. Zaprezentowany odcinek liczy około dwa tysiące trzysta metrów i na razie składa się tylko z żelbetonowych jeży, tak jak zresztą widzicie to na zdjęciach. Całkowita długość granicy niezbędnej do zabezpieczenia liczy około osiemset kilometrów.
W ogóle dziwne było to spotkanie. Jeden z portali zajmujących się branżą wojskową zaznaczył, że info o nim dostali niespełna dobę przed jego odbyciem, a dodatkowo nie było można zadawać pytań, przez co zostało one nazwane przez ów portal briefingiem niemym. Całość prac nad Tarczą Wschód ma nas kosztować dziesięć miliardów złotych. Dokładnie na czym będą polegać inwestycje, opowiadałem w jednym z odcinków Wojskowych Newsów i tam was odsyłam, jeśli chcecie wiedzieć więcej. Jak jest taka budowa, no to potrzebne są koparki, prawda? Je także zakupiono. Dokładnie sto pięćdziesiąt sztuk koparek i koparkoładowarek za trzysta milionów złotych. Jeszcze w tym roku trafią do oddziałów inżynieryjnych. Natomiast i ten zakup wzbudził u nas kontrowersje, a dokładnie kolor pojazdów. Są, powiedzmy, w klasycznych barwach, a więc żółto-czarne. Dlaczego nie zielone? Wytłumaczył to Cezary Tomczyk, wiceminister obrony. Mianowicie wbrew pozorom to kamuflaż. Pokazuje to między innymi Ukraina, że to co zielone jest celem, więc wróg nie pomyśli, że używany sprzęt należy do wojska, prawda? Poza tym koparki w dostarczonych kolorach są lepiej widoczne, a to służy bezpieczeństwu. Dajcie znać, czy przekonują was tłumaczenia pana Tomczyka, a link do całej wypowiedzi wiceministra obrony znajdziecie w opisie tego filmu. No i drodzy widzowie, dobrnęliśmy do końca. Jak zwykle dziękuję za poświęcony czas i zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie pogadamy o dzisiejszych newsach. Przypominam także o możliwości subskrybowania kanału i polajkowania tego materiału, jeśli przypadł wam do gustu. Trzymajcie się widzowie, miłej niedzieli i do następnego odcinka. Hej!